Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiaj odcinek, którego można powiedzieć jeszcze nie były. Były jeszcze jakieś takie pojedyncze z pojedynczymi kosmetykami. Natomiast z taką ilością tego produktu jeszcze nie było. A mianowicie coś, co my kobiety lubimy zazwyczaj, troszeczkę maskować te swoje niedoskonałości. Nie wszystkie z nas przepadają za zbyt dużymi poprawkami na swojej twarzy, w związku z tym, co make-up jest taką podstawową rzeczą, którą pierwszą wnosimy do swojej um, rutyny, do swojej zmiany. I właśnie dzisiaj mam dla Was kilka przeze mnie przetestowanych podkładów. W swoim życiu przetestowałam ich naprawdę bardzo dużo. Te, o których Wam opowiem, są jedne z lepszych. Natomiast mam jeszcze inne w zanadrzu, także oczekujcie odcinków. I jeżeli chodzi o pierwszy, który mogę Wam serdecznie polecić, to jest podkład z Kiko Milano. Ja od jakiegoś czasu polubiłam się z tą firmą. Ja te kosmetyki zazwyczaj gdzieś kupuję właśnie albo na stronach, albo w T K Maxie można fajne znaleźć w fajnej cenie. I tu mamy taki podkład, słuchajcie, Unlimited Foundation S P F piętnaście, trzydzieści mililitrów Kiko Milano i tutaj mamy, że to jest podkład w płynie zapewniający długotrwały efekt modulowanie krycie, modulowane krycie, przepraszam, i półmatowe wykończenie. I to się zgadza. Ten podkład rzeczywiście ma takie półmatowe wykończenie. Jak wiecie, matowy makijaż dobrze wygląda na jednak zadbanej twarzy. On się tutaj bardziej sprawdzi przy tym, jeżeli ktoś ma taką cerę właśnie, matowimy właśnie twarz, kiedy mamy bardziej cerę tłusto, tak? Nie nakładamy jeszcze bardziej nawilżających, żeby to wyświecić, tylko bardziej staramy się to ukryć. I na przykład na takie gorące dni, taki matowy makijaż, no tak wiecie, nie do końca. Zależy oczywiście, gdzie idziecie i co robicie. E, natomiast jest on taki ciężkawy. To nie jest taki makijaż, to nie jest taki, przepraszam, podkład na co dzień, żeby się, nie wiem, po domu chodzić i sobie zrobić nim korektę. Absolutnie nie, on będzie za ciężki, ale świetnie się nadaje na wyjście. On świetnie współgra z różnymi innymi kosmetykami, bronzerami, różami, które na mokro wklepujemy, ponieważ świetnie po prostu w ten makijaż i one się ubijają razem, wchodzą bardzo, bardzo fajnie. Ja mam dwa odcienie tego podkładu. Jak widzicie, tego już co prawda końcóweczka, a tego tyle jest. Czyli tak już naprawdę się kończą. I jeżeli chodzi o ten, to jest Warm Rose zero jeden, a ten Warm Rose trzydzieści. Ten jest jaśniejszy, ten jest ciemniejszy. Dlaczego? Dlatego, że ten nie nadaje się na zimę, a ten nie nadaje się yy, latem, tak? Bo kiedy twarz jest opalona, no to takim jasnym się nie malujemy. Tak samo jeżeli jesteśmy opaleni, nie używamy jasnego. No, kolor tutaj jest na filmiku nie do końca widać, ale ten jest naprawdę bardzo ciemny, a ten jest jasny. Chociaż nie widać.
E, I właśnie jeżeli chodzi o taki długo e, wytrzymujący makijaż, to te naprawdę świetnie się nadadzą. Także serdecznie Wam je polecam. E, może zrobię jakiś um, odcinek, żeby pokazać, jak wyglądają na skórze. Natomiast już w pełnym make-upie do zdjęć wyglądają naprawdę fajnie. Ja je stosowałam, kiedy nawet malowałam inne osoby właśnie i bardzo ładnie wyglądały cały wieczór. Kolejny <clears throat> podkład. Miałam tylko próbkę, ale powiem Wam szczerze, że patrzyłam, ile kosztuje, jest to drogi produkt. Natomiast niesamowicie wyglądał na twarzy, bardzo ładnie, elegancko, tak czysto. E, Gue, Guerlain, taki oto, mam, mam tylko niestety ulotkę. On ma bardzo dużo odcieni, no ale wiecie, większość podkładów jest w trzech typach. Mamy C, N i W. C, czyli chłodne, N neutralne i W warm, czyli właśnie te ciepłe odcienie, które ja mam tu z Kiko. One są ciepłe, dlatego też czasem musimy zobaczyć, czy one nam będą pasować, tak? Bo wiadomo, że jeżeli jesteśmy bardzo bladzi, no to takich e, ciemnych podkładów, czy w ogóle ciepłych, które gdzieś nam się utleniają, nie używamy. A te troszeczkę się utleniają, przyznam szczerze. No i to był bardzo fajny podkład. Mam nadzieję, że kupię sobie cały, cały taki produkt, bo bardzo fajnie wyglądał. Następny to troszeczkę, raczej troszeczkę dużo już niższa półka, być może i marka, jeżeli chodzi o podkłady, no bo wiadomo, że też patrzy się na te ceny i tak dalej, drogeryjne, nie drogeryjne i tak dalej. E, zwykłe z Eveline Cosmetics mamy tutaj Serum Foundation i to jest, słuchajcie, zero dziesięć Light Beige. Natomiast to jest podkład, taki serum nowej generacji, dzięki płynnej, nietłustej, niezwykle lekkiej konsystencji zapewni maksymalnie neutralny efekt z kwasem hialuronowym i wegańskim kolagenem. Jeżeli chodzi o te z Kiko, to one są takie ciężkawe, bardzo gęste. Natomiast jeżeli chodzi o ten podkład, słuchajcie, to on się u mnie świetnie sprawdził na co dzień, bo to jest, on był jak woda, dosłownie. Świetnie się go nakładało, czy ręką, czy gąbeczką. Ten podkład jest bardzo lekki, nie czuć na twarzy takiego, wiecie, em, ciężaru tego makijażu, ale on się nadaje bardziej na takie właśnie e, szybkie wyjście, czyli nakładamy, wychodzimy. On nie zakrywa prawie nic, można powiedzieć. On tylko nam tą cerę tak leciutko wyrówna, sprawi, że będzie efekt taki, że niektóre niedoskonałości będą mniej widoczne, ale nie zamaskuje Wam nic. Także to jest typowo taki, wiecie, podkład lekki, przy ładnej cerze bez niedoskonałości na pewno będzie świetnie wyglądał, natomiast u mnie, gdzie jakieś tam niedoskonałości są, jednak e, było dużo widać po nałożeniu. Natomiast fajny, lekki, na takie letnie dni, na takie szybkie wyjścia, e, bardzo fajny. Ja go stosowałam właśnie tak, nie na jakieś mega wyjście, bo on za długo na twarzy nie wytrzymał, nie wytrzymywał, ale jeżeli chodzi o właśnie, tutaj jest napisane baby face effect, czyli taka dziecięca twarz, no bo dosłownie on tak lekko tylko nam wszystko wyrównywał. Ale jeżeli macie ładną cerę, to z takich tańszych produktów polecam. Kolejny podkład z Wings. Mamy tutaj A A Wings All Day Color, szesnaście godzin trwałości, nawilżenie, formu, formuła All Free, sto dwa, kolor Loft Beige. Taki oto, on jest pusty, też już jest pusty, właśnie kręcę ten odcinek, żeby to wyrzucić. I tutaj maskuje niedosko-, niby maskuje niedoskonałości, efekt aksamitny nieskazitelnej skóry. Jeżeli chodzi o moje doświadczenie, on też jest gęstawy. On jest troszeczkę jak Kiko. On jest ciężkawy, gęstawy. Po nałożeniu gąbką widzimy tą strukturę tego podkładu. Dobry na wyjście, jeżeli wychodzimy, to tak, jak najbardziej. On się tutaj fajnie nam wtopi i możemy modelować na nim różne dalsze etapy makijażu. Nie co z tym. Natomiast on jest właśnie taki, słuchajcie, że jest dość e, ciężki. Tu jest napisane, że nawilżenie u mnie, ja bym nie powiedziała, że ten podkład nawilża. Ten jak najbardziej, bo jest taki wodnisty, fajny, lekki, natomiast przy tym bardziej bym powiedziała, że on jest właśnie taki na wyjście, jest taki ciężkawy. E, miałam ich kilka, e, co prawda niektóre rozdałam, niektóre sprzedałam, zostawiłam sobie jeden, bo nie byłam nim zbyt aż tak zachwycona, żeby go stosować. Poza tym ja większość kosmetyków, które używam, używam takie na co dzień, na szybkie wyjścia. Ja nie potrzebuję robić takiego ciężkiego, super, ekstra makijażu. Nie mam z tym problemu, żeby wyjść też do sklepu bez, więc e, robienie takiego makijażu, w którym muszę to wszystko ładnie ubijać, żeby e, ład-, fajnie wyglądało przed wyjściem, no to nie za bardzo. I właśnie to, to był taki e, produkt, który no, fajnie wyglądał przy taki, kiedy wychodzimy e, i robimy cały etap taki makijażu, natomiast tak na szybko, żeby nałożyć się na twarz, no to i z niektórymi kremami się właśnie mi ważył. Także e, okej, ale właśnie mówię, on jest bardziej na takie wyjście, na taki wieczorny, do wieczornego makijażu, bardziej tak jak ten Kiko, taki ciężki, bardziej matowiący bym powiedziała niż na, nawilżający mimo wszystko. Ten zdecydowanie nawilżający. I kolejny kosmetyk, którego tu już mam też tyle, to już jest końcówka. To jest podkład, który kupiłam też przypadkowo, można powiedzieć, za jakieś grosze. I stwierdziłam, że po prostu zobaczymy, nie kosztował dużo, więc pomyślałam sobie, że zobaczę, jak on zadziała. I to jest Essence Pretty Natural, nawilżający z aloesem i kwasem hialuronowym. Taki oto. I on, kochani, to jest podkład nawilżający. dwudziestoczterogodzinne nawilżenie utrzymuje się na skórze. Jeżeli chodzi o moje spostrzeżenia, to ja go mam dzisiaj właśnie na twarzy.
Jeżeli zrobimy nim takie, wiecie, pełny makijaż, takie pełne krycie, wszystkie kolejne etapy bardzo ładnie się utrzymuje i za dnia, i na wieczorne wyjście. Możemy również wziąć jego niedużą ilość, bo to jest akurat kolor zero czterdzieści Neutral Vanilla i wklepać sobie po prostu w twarz i on wtedy wygląda bardziej naturalnie, bardziej tak wiecie, zakrywa delikatnie, czyli podobnie do tego, ale nie robi takiej troszkę maski na twarzy, więc yy, bardzo fajny produkt, powiem szczerze. Na początku miałam do niego, kiedy go pierwszy raz użyłam, miałam takie, mówię, chyba nie, on jest za bardzo matowy, ale rzeczywiście wszystko zależy też od naszej cery. Jeżeli mamy dobrze nawilżoną cerę, jeżeli mamy zadbaną cerę, to te podkłady nie będą się ważyć, nie będą rolować, nie będą, nie będzie widać na naszej twarzy tych wszystkich przesuszonych skórek. No a jeżeli mamy zaniedbaną, to wiadomo, że makijaż na, na każdej zaniedbanej skórze będzie wyglądać źle i każdy podkład tak naprawdę będzie wyglądać źle. Ja nie mówię o niedoskonałościach, o trądzikach, bo na to są sposoby, żeby to zakryć, ale przesuszona bardzo skóra i Yy, właśnie taka niezdrowa, no niestety, ale z bliska żaden podkład nie będzie wyglądał dobrze. Ja mam właśnie dzisiaj ten podkład, nałożyłam go dość wcześnie, jest wieczór, on się w miarę trzyma, więc gdybym zrobiła taki pełny, myślę, makijaż, taki typowo wyjściowy, to by jeszcze lepiej, natomiast ja go robiłam tak na szybkie wyjście i mm, dziś przez cały dzień w sumie nie wygląda źle ten podkład. Gdzieś już pod oczami widzicie, tutaj mam takie, no już gdzieś rzeczywiście zmęczenie wychodzi, gdzieś tutaj jakieś e, po prostu przebijają się zmarszczki mimiczne, ale na początku wyglądał bardzo ładnie, także serdecznie Wam polecam, jeżeli będziecie mieli gdzieś okazję go zakupić, on jest naprawdę niedrogi, więc super fajny. Dajcie znać, czy mieliście któryś z tych kosmetyków, czy lubicie markę Kiko. O, spadł mi właśnie. Czy lubicie takie kosmetyki drogeryjne na szybko, żeby gdzieś tam sobie właśnie zrobić make-up i wyjść z domu? Jakie jest Wasze w ogóle podejście do tego, żeby się malować? Bo ja zdecydowanie kocham. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.